Cześć! W tym odcinku pokażę, jak zregenerowałem szczęki hamulcowe do kolarzówki. Pominąłem proces pokazywania, jak się poleruje, bo to było w poprzednim odcinku i jest to raczej nudne. Tutaj pokazuję same efekty, jaka jest różnica między szczęką sprzed regeneracji i po mojej regeneracji. Różnicę widać na fotografiach. Nie nagrałem, jak składam i przykręcam szczęki, ale to tylko jedna sprężyna i jedna śruba, więc w sumie nie ma czego oglądać. Wystarczy sam efekt końcowy. Stare klocki hamulcowe były nieoryginalne i całkowicie zużyte. Wymieniłem je na nowe, w stylu retro. Wianek przed nałożeniem smaru do łożysk został dokładnie oczyszczony. A tutaj będzie widać kolejną próbkę renowacyjnych dokonań parkingowych. Nie pamiętam już nawet, który to parking i gdzie to było. Jak widać, nie trzeba wiele, wystarczy trochę filcu polerskiego, zwykła wkrętarka akumulatorowa i pasta polerska i można działać. W sumie można by ten efekt osiągnąć przy większym nakładzie pracy samą tylko pastą polerską i kawałkiem szmatki.
Tu pokazuję, jaka jest różnica między jednym elementem wykonanym, wypolerowanym, a drugim jeszcze niezrobionym. A tutaj już dwa wypolerowane. A to niektóre elementy, które tylko czyściłem lub polerowałem właśnie na parkingu. Montaż widelca do ramy jest prosty. Z jednej i z drugiej strony nakłada się bieżnię, smaruje się, wkłada się łożyska w postaci wianków kulkowych, nakłada się smar na to wszystko i się dokręca. Ja dokręciłem widelec z taką siłą, żeby przy ruchu obrotowym widelca stawiał on jak najmniejszy opór, jednocześnie nie mając żadnego luzu na łożyskach. Do tego doszła jeszcze podkładka ze śrubą kontrującą, żeby to wszystko się nie luzowało. Filmik jest krótki, ale niestety tylko tyle dzisiaj miałem czasu. Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!